Salam alejkum, cześć i czołem, kochani. Nie uwierzycie, pierwszy raz mam taką sytuację. Nagrałam dla Was już film, właściwie cały, i go wykasowałam. No tak mnie jakoś skrępował jeden facet, który cały czas chodził i patrzył, co ja robię, i w ogóle dziwnie. I, i już później to w ogóle tak mi się język zaplątał, że mówię, nie, to jest bez sensu. Ale mam wrażenie, że jak tylko biorę telefon do ręki w tej pozycji i chcę coś nagrywać, to od razu jakby więcej ludzi koło mnie się kręci. Wow. No ale dobra. Chciałam się z Wami przywitać po długiej przerwie. Ostatni filmik nagrywałam w marcu z nadmorza. Teraz jestem w Krakowie. Miałam piękne ujęcia na moim filmiku. Może tam jeszcze dojdę i tego kawałek Wawela oprócz muru Wam pokażę, ale na razie nie wiem, zobaczymy. Idę gdzieś, gdzie jest najmniej ludzi. No nie podróżowałam nigdzie, nie odwiedzałam żadnych miejsc, bo wiadomo, był Ramadan i odcięłam się zupełnie od social mediów. No miałam na Messengera, bo mi czasami w pracy jest potrzebny WhatsAppa. Na YouTube'a wchodziłam, bo tam oglądałam wykłady z, z Koranu, słuchałam, no i też innych rzeczy też czasami posłuchałam i pooglądałam, ale ja z tym nie mam aż takiego problemu tak na co dzień, więc nie musiałam tego eliminować. Najważniejsze w moim przypadku było wyeliminować Instagrama, TikToka, no Facebook to już jest ostatnio tak przeze mnie zaniedbywany, no to Facebook tak przy okazji. I w tym roku przedłużyłam sobie to niebycie właśnie w social mediach ze względu na to, że ostatni rok, jak wiecie, <laughs> no był ba- bardziej lanserski w moim życiu, yy, przez to, że Marietka stała się popularna i ja tak jakoś tam się podpięłam troszeczkę do tego i, i jakoś ciągnę. I bardzo to lubię, bo wiadomo, ja mam swoją misję, jak to niektórzy mówią złośliwie trochę, ale niech tak będzie, że misję. I pragnę Wam pokazywać jakby spojrzenie na życie, sposób życia muzułmanki. Trochę mam nadzieję, łamię stereotypy i pozwalam Wam inaczej spojrzeć na, na wyznawców tej wspaniałej religii, bo wiadomo, że no, religii nie jesteśmy w stanie jakby y, zareklamować, przekazać Wam y, jej wartości, bo po pierwsze, znaczy, no my, w sensie, chcę mówić o sobie, tak jak zawsze, ja nie jestem w stanie, bo nie mam ani takiej wiedzy teologicznej, a jestem tylko człowiekiem, zwykłym wyznawcą tej religii, ale chcę Wam właśnie pokazać, że my jesteśmy tak, takimi samymi zwykłymi y, ludźmi. Tak jak się mówi, Grażyny, Janusze, no to taka, takie są też zwykłe y, Amatullah, <laughs> zwykła Amatullah, taka muzułmańska, która tam czasami się pośmieje, coś poświruje, czasami powie coś poważnie, czasami jakieś bzdury pewnie.
No, bo to tak po prostu po ludzku. A no i tak, no i nie było mnie w tym roku, ten Ramadan z, przedłużył mi się, znaczy jakby ten post, ten okres. Zawsze wracałam od razu w święta na social media, ale teraz właśnie ze względu na ten rok, że był taki bardziej lanserski, to postanowiłam nie, nie pokazywać się i tak się bardziej skupić na, na modlitwie, na religii, do odposzczenia ostatniego dnia z postu dodatkowego, bo zawsze jak po świętach ja zaczynam pościć dni z Ramadanu, w których nie mogłam pościć ze względu na kobiece sprawy i później zawsze jeszcze poszczę sześć dodatkowych dni. Te sześć dodatkowych dni ma wagę jednego roku, tak jakbym pościła cały rok, więc przy moim krnąbrnym charakterze takie dodatkowe posty, no mam nadzieję, że zbliżają mnie do Allaha subhanahu wa ta'ala i że w dniu sądu ostatecznego uratują moją marną, słabą duszę przed ogniem piekielnym i że te dodatkowe modlitwy, które wykonuję podczas też tych dodatkowych postów, też będą miały wpływ na moją pozycję, no mam nadzieję, że w raju, inshallah. I powiem Wam szczerze, że w tym roku trochę bardziej mi Was brakowało, no bo się wkręciłam. Poza tym też do mnie pisaliście, na, nawet na Messengerze, bo niektórych też mam na Facebooku, ale duż, du, dużo mniej mam tam znajomych niż obserwatorów na Instagramie, ale pisaliście do mnie, kiedy wracam i że kiedy nagram kolejny filmik. Powiem Wam szczerze, że to było bardzo miłe. No, bardzo, bardzo dziękuję za każdą wiadomość. Nawet jak wróciłam na Insta, to tam też były wiadomości i oczeki- oczekiwanie na mój powrót i właśnie na moje relacje w ogóle. Dla mnie to jest naprawdę urocze. Więc wróciłam, jestem i od razu z grubej rury chciałabym Wam się pochwalić, bo y, moja córka jakoś wyjątkowo skromnie do tego tematu podchodzi. Może z taką trochę pokorą, bo też tak w sumie ten rok jej się zaczął całkiem dobrze y, i może nie chce przeginać, chce w jakimś sensie, w jakiś sposób zachować skromność, mimo wszystko, mimo całej sytuacji, jaka ją otacza i co się dzieje w jej życiu. A do czego dążę? Marietka wyprodukowała bluzki, wpadła na pomysł, żeby stworzyć koszulki z napisem Jestem piękna, jestem silna. Nie reklamuję ich za bardzo, nie poświęca im dużo czasu, dlatego ja tak się trochę już denerwowałam i tak sobie myślałam, jak wrócę na tego Insta i w ogóle i, i na swój kanał na YouTubie, to coś o tym powiem. Bluzeczki się sprzedają, alhamdulillah, bardzo dziękujemy, cieszymy się, że nam ufacie. Ale spodziewałyśmy się jeszcze większego boom.
I nie spodziewałyśmy się powodów takie, tak, takich powodów, y, jakie przedstawiacie w rozmowach, y, które was powstrzymują przed zakupem. No wiadomo, tam były jakieś teksty o cenie, ale to już nie będziemy o tym rozmawiać. Bluzki są wyprodukowane w Polsce, y, mają dodatkowy tak napis, mają metkę z Marietki nazwiskiem, więc to wszystko są dodatkowe koszty. Więc ta koszulka, no może, no nie, nie ma jakiejś ceny, nie wiadomo jakiej, jak za ten, za, za jakość. To jest sto procent bawełny. Prałam już kilka razy, bo chodzę na okrągło w tych bluzkach i, i nie rozciągają się, wyglądają bardzo dobrze. Mój mąż również dla swoich klubowiczów y, tworzy koszulki u tego samego producenta, więc też są zadowoleni, właściwie mają kupione po jednej, no bo też y, cena około sześćdziesiąt złotych, więc jakoś tak chyba, no. <laughs> Nie wiem, ale na pewno nie mniej, ale na, na pewno nie mniej, żeby wam nie było przykro. Może więcej nawet właśnie. I, i mają no, na ogół po jednej tej koszulce, a że treningi mają po dwa razy w tygodniu, więc y, zawsze przychodzą na treningi w tej koszulce, więc piorą ją na okrągło, bo nie da się iść na trening Krav Magi dwa razy w jednym ubraniu. Jak wiecie, jak, jak ktoś trenuje cokolwiek, to wie, jak to wygląda. Więc te bluzki są prane, są eksploatowane i, i świetnie wyglądają nadal i świetnie wyglądają napisy, więc tutaj też macie tego gwarancję, że długo pochodzicie w tych koszulkach, ale to w ogóle nie jest problemem. Dla Was problemem jest sam napis. Wy się krępujecie założyć bluzkę z napisem jestem piękna bądź jestem silna. Ja się spodziewałam, że jestem piękna, rozejdą się moment, będziemy się bujać z tymi silna, a tutaj jest tak fifty fifty, bo niektóre kobiety, chociaż może nawet trochę przewaga tych w sprzedaży, tych jestem silna, bo kobiety y, wolą pokazać, że jestem silna, niż że uważam, że jestem piękna. Ale też są kobiety, które y, no właśnie krępują się pokazać tego, że są silne i wybierają, że jestem piękna, ale te, co już wybrały, kupiły, no to wiadomo, znają swoją wartość, albo mężczyźni, którzy chcieli je obdarować, bądź właśnie dzieci, które chciały obdarować swoje mamy, znają ich wartość i kupowali, i, i, i wszyscy kupowali bluzki właśnie bądź silna, bądź piękna, ale sporo głosów do mnie przycho- jakby dociera od kobiet, które mówią, żeby krępowały się założyć taką bluzkę. No jak, jak kupię, gdybym się zdecydowała, to będę chodziła w niej ewentualnie koło domu, bo będę się krępowała. No powiem Wam, że szok. Why? Dlaczego się nie krępujemy zakładać różnych innych napisów, a akurat to? Jeżeli Nawet jeżeli nie jesteś taka pewna, że jesteś piękna i nawet jeżeli będziesz w niej chodziła koło domu, albo nie jesteś pewna, że możesz głosić swoją siłę, że może ludzie to uznają za hipokryzję, bądź wyśmieją cię, bo znają ciebie i wcale tak nie jest. Jeżeli nawet masz chodzić w niej koło domu, no to czemu nie? Moim zdaniem to już jest taki trochę rodzaj takiego coachingu psychicznego, żeby tak się wzmocnić. Jak założysz taką bluzkę, jeżeli ją sobie zamówisz, założysz i nawet będziesz w niej chodziła tylko w domu bądź koło domu, to ona już ci będzie dodawała takiej pewności siebie. Jestem, jestem przekonana. Bo <clears throat> nam jest ciężko siebie pochwalić. Denerwują nas osoby, które mówią o sobie pozytywne rzeczy. Tak jest na ogół. Niektórych doceniamy za to, a niektórych strasznie yy, próbujemy hejtować. No już tak mówię ogólnie, no bo ja tam nikogo nie hejtuję za, za to, że jest dowartościowany. Ale takie sytuacje się zdarzają i powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo Wam polecam zamówić sobie taką bluzkę albo właśnie swojej kobiecie. No powiem Wam szczerze, że ja miałam takie sygnały od kobiet, że były przekonane, że właśnie dostaną tą bluzkę, tę bluzkę z napisem jestem piękna, szczególnie od swojego mężczyzny. I, i, i znam takie kobiety, które na to czekają. Nie wiem, może podpowiem tym chłopom. Są też mężczyźni, którzy właśnie chętnie zamawiają. I to jest bardzo miłe. Bierzcie z nich przykład, panowie. Także ogólnie no, nie chciałabym tutaj jakoś mega się rozwodzić na ten temat pod względem marketingowym, tylko właśnie bardziej pod względem takim psychiczno-duchowo-emocjonalnym. Bo naprawdę fajnie jest przełamywać swoje jakieś lęki, obawy, wychodzić poza swoją strefę komfortu i rozwijać się samej w sobie, bo wszyscy dostaliśmy od Boga talenty, pozytywne emocje, pozytywne cechy i jeżeli nawet jeszcze tego w sobie nie odkryliśmy, albo odkryliśmy, a nie potrafimy tego okazać społeczeństwu, nie potrafimy sami przed sobą się przyznać, to niedobrze. Trzeba z tym zrobić raz, dwa, trzy porządek i silnie iść przez życie, yy, pięknie iść przez życie, bo czemu nie? To jest nasze życie i mamy się z niego cieszyć, a na pewno zakładając koszulkę z napisem jestem piękna bądź jestem silna, będziemy miały super nastrój cały dzień. Powiem Wam szczerze, że taka koszulka może działać też na niektóre osoby trochę tak jak na mnie hijab. Hijab bardzo mi dodał dużo siły, odwagi i pozytywnego podejścia do życia. Nawet jeżeli oglądają moje filmiki osoby, które mnie znały z przeszłości i myślą, co ona chrzani, przecież ona była pierwsze skrzypce wszędzie, zawsze i Nic niepotrzebne jej było, jakieś dodatkowe jakby gadżety, żeby y, się wzmocnić. To były pozory. Ja byłam y, bardzo zakompleksiona, miałam bardzo dużo, znaczy pozory, no ja nie wiem właśnie, jak to tam jakoś psycholog to by to tam pewnie określił, nie? Ale ja y, na zewnątrz pokazywałam siłę, którą y, nie zawsze w sobie odczuwałam i często też tak było, że przeżywałam po kilka dni y, różne sytuacje. No, no jakoś tak na zewnątrz umiałam być taka przebojowa. Przebojowa. No też nieraz czasami, nieraz czasami, wracają moje złote teksty, y, widzimy na przykład y, w internetach, jak ludzie udostępniają, że tak wygląda depresja, tak? I pokazują osoby y, zadowolone, typu Marilyn Monroe i, i inne znane postacie, jak się cały czas uśmiechają, kwitną, są piękni i wspaniali, a tak naprawdę mieli depresję i też umarli w dziwnych okolicznościach. Czy to były samobójstwa, czy jakieś y, inne takie dziwne, podejrzane akcje. No więc ja byłam przebojowa, ale jednocześnie byłam taka dosyć, no naprawdę zakompleksiona. I później jak zostałam muzułmanką, jak uwierzyłam w to, że wszyscy jesteśmy właśnie równi w oczach Boga, bo wiadomo, równość to też nie można tego mylić, że jakby pod względem swoich osiągnięć zawodowych, no bo wiadomo, jak mi się nie chce uczyć i będę chciała zamiatać ulicę, co uważam, że jest bardzo wartościową pracą, bo na przykład odśnieżanie to jest praca mega odpowiedzialna i może być dużo bardziej odpowiedzialna niż często jakaś praca gdzieś na wysokim stanowisku. Wiadomo, że społecznie będę ta niższa od osoby jakiejś prezeski w superkorporacji, ale w oczach Boga jestem równa. I być może ta moja praca wykonywana jako odśnieżaczki śniegu jest dużo bardziej wartościowa dla społeczeństwa niż w jakiejś tam, prawda, grubej firmie, jakaś taka wysoka pozycja zajmowana. I ludzie czasami mają właśnie takie problemy, że są może niżej, niżej traktowani od innych przez swój zawód, przez swoją, swoje możliwości finansowe i, i tak dalej. A właśnie islam daje nam tę pewność, tę świadomość, że jesteśmy wszyscy równi w oczach Boga. I to mi bardzo pomogło. I właśnie zasady w ogóle religii mi bardzo pomogły. Noszenie hidżabu jest dla mnie wyjątkowym przeżyciem, doznaniem, możliwością okazywania wdzięczności Bogu za wszystko, co mnie spotyka. I go uwielbiam. I bym z niego nie zrezygnowała, pomimo że niektórzy myślą, że to jest bardzo ciężkie, to mi się wydaje, że to właśnie jest mega łatwe i doda- dodaje mega siły. I myślę, że dla niektórych z Was koszulka, posiadanie takiej koszulki z napisem jestem silna, jestem piękna w swojej szafie może naprawdę wpływać pozytywnie na wasze nastawienie w stosunku do samych siebie.
Także czekajcie, bo już, już w tym dzisiaj, być może jutro, będzie obniżona cena na stałe. Już nie będziemy się bawić w żadne kody, bo one są trochę niewygodne. Zresztą głupio tak dawać kod rabatowy na, na rzecz, którą się samemu stworzyło, którą stworzyła moja córka. Ja się nazywałam samozwańczą ambasadorką <laughs> z tych koszulek, tych t-shirtów. Ale ja tam dużo działam, bo dystrybuuję, sprzedaję, latam na tą pocztę, więc jakiś udział swój mam. Ale właśnie już nie będzie kodu, będzie obniżona cena na stałe. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zresztą jestem pewna, że Wam się spodoba ta forma, bo w ankiecie, jaką wczoraj wrzuciłam na Insta, no to chyba dziewięćdziesiąt trzy procent osób zagłosowało, żeby była stała obniżka. A wzięło udział w ankiecie trzysta osób, więc ogólnie nie jest źle. Także kochani, tyle Wam chciałam powiedzieć. No w ogóle, ogól, w ogóle ogólnie to myślałam, że będę mówiła o czymś innym, ale naprawdę ten temat koszulek jest taki naprawdę głębszy niż może to się wydawać. Fajnie byłoby, gdybyśmy stworzyły taki team kobiet silnych i właśnie pięknych, świadomych tego. Wiemy obie z Marii, jak ona dużo dostaje różnych informacji, jak dziewczyny ją cenią za to, że jest sobą, że jest szczera, że otwarcie mówi o różnych rzeczach. Ja też dostaję takie informacje i procentowo pewnie by to było można porównać przy jej, jej ilości obse, a przy mojej ilości. Więc cenicie nas, lubicie, alhamdulillah, bardzo za to dziękuję. Więc zaufajcie nam i y, zainwestujcie w swoją, y, w swój rozwój osobowości, kupując koszulkę. Życzę Wam miłego dnia. Idę sobie na spacer. Marytka jest na zabiegu. Już nie chcę się o tym rozwijać, bo y, denerwuję się. Może też dlatego tak klepię o tych koszulkach, nie wiem, <laughs> bo, bo chciałam coś koniecznie nagrać z tego Krakowa. Chciałam Wam w ogóle pokazać więcej, ale no niestety już chyba nie będę tam szła się produkować y, na Wawel, bo tutaj mam tak, znaczy tam do środka, nie? Bo tutaj mam takie fajne miejsce. Chciałam Wam być może powiedzieć trochę więcej, trochę mądrzejszych rzeczy, ale może tutaj też jakiś przekaz wyciągniecie, tak jak zawsze zresztą, zawsze wyciągacie przekaz z moich filmików. Jesteśmy piękne, jesteśmy silne, dążymy do zadowolenia Boga. Jak ktoś w Boga nie wierzy, to dąży do zadowolenia siebie. I inshallah wszyscy się rozwijamy. I rozwijajmy się, rozwijajmy i pozytywnie myślmy, może i yy, wiosna nam się rozwinie i pogoda będzie ładniejsza, no bo powiem Wam, że na razie to naprawdę hardkorowo, ludzie śmiesznie, niektórzy chodzą w krótkich spodenkach. Wydaje mi się, że to jest na zasadzie takiej marzanny, protest, <laughs> że oni chcą koniecznie, żeby już yy, Natura, otoczenie wiedziało, że czekają na lato. Inshallah, trzeba się o to modlić, trzeba być cierpliwym i inshallah pogoda w końcu będzie ładna. Ja tam ogólnie tak bardzo nie narzekam, bo jak ja chodzę w tych swoich zakryciach, to powiem szczerze, że ja nawet lubię, jak jest tak trochę chłodniej. No może nie tak jak obecnie, że jest już prawie czerwiec, a jest po siedemnaście stopni. Ale na, na takie tam upały mega to nie czekam. Bardziej dla Was. Zawsze mówię, że jak są wakacje, jakieś ciepło, okres urlopowy, to dla ludzi już bardziej bym chciała tą pogodę, tę pogodę, muszę się nauczyć poprawnej wypowiedzi. To bym chciała tę pogodę dla ludzi, którzy wyjeżdżają na urlopy, lubią się opalać, kąpać bikini i tak dalej. No w moim burkini to <laughs> za dużo nie opalę, ale też planujemy jechać na wakacje. Miał być Egipt z Oskarem, z moim wnukiem ukochanym. Obiecywałam mu rybki, ale na razie niestety przez sytuację pandemiczną musimy się powstrzymać. Ja na razie jeszcze do szczepienia się nie śpieszę, poczekam, jak w loterii będą oferować trzy miliony, to wtedy może pójdę. Buchaha, to taki żarcik. No, żeby tak tylko wspomnieć o tym, żeby później było na pamiątkę, ale tam specjalnie nie chcę się rozwijać. Szkoda czasu i energii. Całuję Was mocno. Niedługo nagram filmik z Kasią. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać z, też niedługo filmik z mamą Kozaka. Ciągle jakoś nie mogłyśmy się zgrać z czasem, ale teraz już może będzie łatwiej i w ogóle mam takie marzenie nagrać filmik z kimś, ale Wam nie powiem, bo no, będę musiała chyba i chodzić i spać w koszulce Jestem silna, żeby mieć odwagę i zaczepić tę osobę. Ale właśnie to jest wyzwanie. To jest wyzwanie. Sama muszę się zmierzyć ze sobą. Inshallah. No kochani, całuję mocno, pozdrawiam z Krakowa. Yy, idę zaraz na rynek, może jakiś lody, kawkę opędzluję. Mam przy sobie Olgę Tokarczuk yy, i mam nadzieję, że jeszcze sobie poczytam. Pięknego, udanego dnia, weekendu fajnego i dużo słońca wkrótce. Salam alejkum, bye.